Ja pierdolę, jak się przestraszyłem. Co to za gówno jest? Ale mi serce prawie stanęło, nie? Na baczność. Nie straszcie mnie, wy głupie chuje. Co ta dźwignia robi? Oho. Coś tam. Jakiś mechanizm się ruszył. Jest następny sukinskot. Możesz na przykład walić się na ryj. Byłbym bardzo wdzięczny. Dobra, coś tu jest? Ten cokół coś robi? Nie. Jest tylko cokół w ścianie. Słyszę jakiegoś gargulca jeszcze. Ej, mam sztylet w ryju. Centralnie mi się wbił w szparę na oczy. Powinienem umrzeć, nie żyć, ale... Gry komputerowe show. Ślepa uliczka, nie wierzę. Gdzie ja mam iść teraz? Tutaj na pewno musi być jakiś boss. Albo półboss. Cokolwiek. Tu już nic nie ma. Tup, tup, tup. Nie. Musi być gdzieś jakieś przejście, które przeoczyłem. Jakieś ukryte za jakimś, no właśnie drzewem na przykład, ale nie. Przed tobą drzwi, przed tobą ukryta ścieżka. Chuja lecą, a nie. Ukryta ścieżka. Ty, ale gdzie są te drzwi? Bo gdzieś muszą być jakieś. No to bym musiał wyjść na zewnątrz. A to chyba nie na tym polega. Chociaż może gdzieś jeszcze idąc dalej jest jakieś kolejne wejście albo coś w tym rodzaju. Nie, no to na pewno nie. Gdzieś coś przeoczyłem. Wracamy w takim razie.
No dobra, zastanówmy się. To jest posąg, którym pociągnęliśmy wajchę. Nie ma tu żadnych przejść, ani nic, co by wskazywało na ukryte przejście. Kula przyzwania. Nie, nie interesuje mnie to, bo to jest chyba na online. To nie dla mnie. Dobra, tu coś mówią o ukrytych drzwiach, ale nie wierzę. Ty faktycznie mieli rację. Pierwszy raz te podpowiedzi powiedziały mi prawdę. Czemu ja chcę bić trupa? Łuk runiczny. Żywica z korzenia? No ale znowu mam ślepą uliczkę. A, mogę bić te ściany cały czas. No dobra. Okej, to jest posąg Mariki, a tamte są do przyzwania, bo ja cały czas mylę te dwie rzeczy ze sobą. Chyba. No dobra, ale przed nami boss. Zobaczymy, czy temu chociaż dam radę dzisiaj. Bo byłby wstyd. Jakby żadnego się nie udało pokonać. Let's go. Ślimak guślarz. U, wyglądasz kozacko groźnie. Czego ja mu nic nie... Jakby temu życie spada, to gdzie jest ten ślimak? I on ma skrzydła, co on jest? Anioł? Na pewno nie, sądząc po tym wyglądzie. Zmierz się z moimi strażnikami. Jak mną rzucił jak lalką w ogóle, kukłą jakąś. No jak mnie porobił.
Są takie dni, to jest jeden z tych dni, kiedy absolutnie nie powinieneś w to grać, ale damy radę. Nie takie rzeczy się przechodziło w Elden Ringu, bo wcześniej chyba z takimi nie miałem do czynienia. Ale gdzie jest ten ślimak? Bo ja sobie biję tutaj tego przyzwańca. To jest chyba też taki przyzwanie z tego ślimaka w takim razie, jak moje żołnierze. Kurde, wziął sobie lampę drogową w łapę i kozak jest. O, jak to jest, że teraz go mogę trafić, kiedy był niewidzialny? A w innych miejscach, jak widzę, że znika, to nie da rady. Im cięższa i większa broń, tym łatwiej. Już muszę się nauczyć tak, żeby nie spamować tym B cały czas. Tylko nauczyć się, kiedy mam to robić, a kiedy sobie odpuścić. O, na przykład teraz bardzo ładnie zrobiłem. Dobra. Prawie. Fuck! Ej, prawie go mamy. Miałem tyle many, żeby sobie przyzwać moich żołnierzy. Jak no podrzucił, jak lalką w ogóle. Nie ma takiego bicia. Gdzie jest ten ślimak cholerny? Ostatni raz go uderzę.
No gdzie on jest? Mamy to. Mamy to. Prochy błyskamiennego czarodzieja. O, Dumbledora będę mógł sobie przyzwać. Ale zajebiście. Widzisz, podkręciłem wiatrak i od razu lepiej poszło. Cudownie. Mamy to. Wracamy do wejścia w takim razie. No dobrze, czyli te katakumby mamy zrobione. Przejdziemy dalej w zaplanowanym kierunku. Ile tych runek zebrałem? 3 koła. Nie, nie dużo, ale... To jest ta mechanika gry, której nie mogę cholera zapamiętać. Jak umrzesz, zawsze zbieraj runki. Bo już straciłem tyle po prostu leveli przez głupie tracenie run, że to jest niesamowite. No dobra, i tu sobie tą ścieżką, jeżeli jakaś ścieżka będzie, po prostu muszę śmigać do przodu. Są moje ulubione przeciwniki, tak naprawdę to nie. Zastanawiam, w którą stronę najciekawiej byłoby pójść. Bo tak, tutaj gdzieś walczyliśmy ze smokiem chyba. Ale to już mamy ogarnięte. O, to był smok chyba, jeżeli się nie mylę. Ale ja chciałem iść ścieżką. Tutaj. Sobie tą ścieżką będę śmigał, ewentualnie jakieś tutaj na tej zielonej trawce na rozstajach będę ogarniał rzeczy. Czyli jednym słowem po prostu zwiedzamy. Tam na dole raczej nic nie ma poza niechybną śmiercią.
<gasps> Więzienie, kolejny boss. Cudownie, ale mi by się przydało jakieś miejsce łaski najpierw. Żeby sobie poodświeżać wszystko. I dopiero wejdziemy tam. W ogóle napisaliśmy, znaczy napisałeś już tyle wiadomości, że powinien bot zacząć działać niedługo. I zobaczymy, czy działa, bo fajne rzeczy sobie tam powbijałem. Oto ten śpiewający nietoperek. Ja się nim chętnie zajmę, tylko najpierw jakieś miejsce łaski bym tutaj zebrał. Tam są meduzy, więc raczej się nie spodziewam. Tam są homary, więc tym bardziej. Kurde. O, widzę cię. Widzę cię, moje zbawienie. W tym okrutnym świecie. A to jest jedyna taka gra. Może w Soulsach to jest ogólnie przyjęta tradycja, że nie ma takiego miejsca w świecie, w którym bym się czuł bezpiecznie, że wszędzie chcą cię zajebać na miejscu. Wszyscy są przeciwnikami, wszystkich musisz bić, a nie ma, że wejdziesz sobie do jakiegoś miasta, żeby chwilę pochillować. Kurde, odkryłem miejsce łaski, super, tylko miałem przy nim odpocząć. Jak w Wiedźminie na przykład. Wchodzisz sobie do Novigradu i możesz sobie pochillować, nie? A tutaj chuja se pochillujesz. Gdzie nie pójdziesz, ktoś chce cię zabić. Na każdym kroku. Dobra, ale mamy wieczne więzienie, czyli mamy kolejne wyzwanie przed nami. Bardzo mnie to cieszy. Masz rację, Yuri, muszę zmienić nastawienie po prostu. Ale to też zależy od dnia. Czasami człowiek od razu wchodzi taki negatywny i... No dobra, ale gdzie jest miejsce na klucz? Czy tutaj nie trzeba klucza używać, po prostu wchodzisz? Kukułcze wieczne więzienie. Nie, tu chyba nie trzeba żadnego klucza. No to kto tym razem? Te bossy zawsze są ciekawe. <gasps> Goliat.
Tutaj nie mogę wzywać summonów. Więc jest to jakieś utrudnienie. Jak mnie znokautował sukinkot? Co on, Fusroda? Na mnie użył, czy co? Ale nie powinien sprawić mi większych problemów. On jest po prostu jak te olbrzymy na zewnątrz, więc... Za pierwszy. Pierwsze wieczne więzienie, które zrobiłem za pierwszym razem. Falanga Wielkiego Ostrza. Jakieś zaklęcie nam wpadło. Spoko. Ej, co się stało? Czemu mam wczytywanie? Gdzie mnie wyniosło, przeniosło? A, po prostu musiało się wczytać na zewnątrz. Dobrze. Może tak być. Cały czas nie mogę pojąć, co te gąsieniczki. Co jest... Jaki jest ich cel? Można je niszczyć. Ile dają runek? 75, więc w sumie niewiele. Ale jaki jest ich cel? Poza tym, że sobie tak chodzą w lewo i w prawo. Nie wiem. Tam jest ten śpiewający nietoper. Można go w sumie by było zaciukać. Jakaś matka nietoperów. Strasznie jest creepy. Okej. Co ona tam miała ciekawego? Złoty run 6 razy. No, bogata sprawa. Leżysz. Bardzo ładnie. No to co, powoli na tę górę się będziemy wspinać chyba.
Tu mogę sobie w prawo odbić i tu wejść na górę i zobaczyć, co tu jest. Wygląda na jakiś obóz, ewentualnie cmentarzysko. Streamlabs, Cloudbot działa, działa. No właściwie muszę sobie sprawdzić pizzę. Jej, działa. Nice. No. Jest tu trochę meduz. Te kozowce. Oho. Kolejny jakiś magiczny olbrzym. To bez głowy tym razem. Ciekawe, czy mnie widzi swoją drogą. Chyba widzi. On jeszcze czaruje. Sukin kot. Wszyscy tu są magiczni, cholera jasna. O, jeszcze się teleportuje, cudownie. Ja go pokonam. Nie ma opcji, że nie. Dobra, padaj. Leżysz, już nie wstajemy, już nie wstajemy. Bardzo ładnie. Dziękuję za kooperację. Było mi niezmiernie miło. Następny. Wróć. Jeden naraz. Widocznie zbliżam się do jakiegoś ważnego miejsca.
Tak obstawiam. Uuu, nie trafiłem pięknie. Jak ja nie lubię tego braku kondycji non-stop. A inwestuję w to. Dobrze. I wydaje mi się, że powinienem być coraz silniejszy i coraz więcej tych ataków móc wyprowadzać, a tu dupa cały czas jest. Jak mnie ogłusza, jak skubaniec. Jest na jeden cios. Dobra. No na dwa. Niech będzie. Cztery dzwonnice. Brzmi ciekawie. Tam coś będzie? Za tą skałką? Jakiś kwiatek i to wszystko chyba. Na dół bym wolał nie skakać na razie. Dobra. Zobaczmy, co my tu możemy zrobić. Możemy użyć klucza. Chyba tego kamiennego. Żeby otworzyć portal. Który gdzieś nas pewnie wywali w piździec. Okej, przy każdej z nich mogę coś takiego zrobić. Pytanie, czy ja mam te klucze. Ale żeby zrobić trollololo, to ja bym zaczął od ostatniej. Miejsce łaski jest cudownie. Może podpowiedzi mi powiedzą, od czego powinienem zacząć. O, jest skrzynka. Pułapka. Nie? Klucz nasyconego miecza. Czyli to jest chyba to, czego potrzebuję, żeby otworzyć te portale. No ale póki co jest jeden, a mamy tutaj trzy wieże. Dzwonnice. Więc Od której by tu zacząć? Ten przedmiot nie stoi na drodze. A druga podpowiedź? Niebo nieprzerwanej nocy. Okej, a tam? Przed tobą przyjaciel. Urwisko oczekiwania. A to? Niszczejące ziemię. To urwisko oczekiwania bym spróbował. Ciekawe, gdzie mnie wyrzuci. Przed tobą palce. Tak. Ciekawe, gdzie mnie wciągnie tym razem. Kaplica oczekiwania. Uuu, tam jest jakiś boss. O, to jest to miejsce, gdzie chciałem... To było to miejsce, gdzie się zastanawiałem, jak tam się dostać. To się kuźwa dowiedziałem. Mam nadzieję, że runki będą w jakimś sensownym miejscu. Jest. 11 koła. Głupie miejsce, żeby je stracić, no ale... Trochę nie mam wyjścia. Jak już tu wlazłem. Let's go. Drugi boss dzisiaj. Trzeci właściwie, ale drugi, którego może pokonam. O, ja cię znam. Myśmy już mieli kiedyś nieprzyjemność się poznać.
To jest moje miejsce startu. Ale czad. Nie spodziewałem się, że jeszcze tu wrócę. Ło, jak bije. Przestań, przestań, kolega. No. Nie, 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 nie dam się, nie dam się, nie dam się tak łatwo. Dobra, mamy to. Ozdobny, prosty miecz. Pokonano wroga. Ciekawe, czy ten miecz jest lepszy od mojego. Bardzo wątpię, ale sprawdzić trzeba. 101, 24. Nie no, gorsze w każdym calu, ale jest jednoręczny teoretycznie, nie? Ej, nie spodziewałem się, że tu wrócę. Fajny ten. Fajna sprawa. To teraz pytanie, jakie mam wrócić z powrotem do domu. W sensie do domu, na wyspę. Mógłbym się ewentualnie teleportować, wiadomo, z punktem łaski. Okej, czyli myśmy tutaj zaczynali naszą przygodę. Ciekawe, ciekawe. Nie, naprawdę nie spodziewałem się, że kiedyś zobaczę jeszcze to miejsce. Myślałem, że ten boss jest taki, że albo go pokonasz wtedy na początku, jak jesteś kozakiem, albo nigdy więcej się nie spotkacie.